Młodzi bokserzy spotkali się w Dębicy na 15. turnieju bokserskim w hali sportowej MOSiR. Rywalizacja była połączona z jubileuszem 25-lecia Uczniowskiego Klubu Sportowego Morsy Dębica. Podczas inauguracji uhonorowano osoby, w tym trenerów i zawodników, które przyczyniły się do rozwoju boksu w Dębicy.
Nie tak dawno zaczynaliśmy ten klub. Otwierał go mój ojciec Wiesław Trojan razem ze Stanisławem Minorczykiem. Później przekazali mi w moje stery. Bardzo dużo wychowanków, którzy uzyskali bardzo dobre wyniki na ringach Polski, a nawet Europy i świata. Mam nadzieję, że na tym 25-leciu się nie skończy i dalej będziemy mogli liczyć na pomoc, żeby rozwijać ten klub i żeby jak najwięcej nowych zawodników u nas ćwiczyło i osiągało sukcesy.
Dębica boksem stała i cieszę się, że dalej ta tradycja jest podtrzymywana. Dużo młodzieży, dużo dzieci, którzy po prostu czują ten sport, chcą być w tym sporcie, chcą uprawiać ten sport, który wiadomo uczy samodyscypliny, pokazuje, że nie trzeba pewnych rzeczy rozwiązywać na ulicy, można to zrobić w ringu, pokazać się w ringu. No i przede wszystkim cieszę się, że Dębica uczestniczy w tak cyklicznym turnieju Pucharu Karpat. Puchar Karpat jest na terenie całego województwa podkarpackiego.
Turniej na 25-lecie sekcji bokserskiej. No jest to kontynuacja dalej boksu, tego, który kiedyś był w Iglopolu. No mówię, fajnie, że jest takie coś zorganizowane.
W zmaganiach wzięli udział zarówno zawodnicy z Polski, jak i reprezentanci ośrodków zagranicznych. Jak podkreślali, boks to nie tylko pojedynek dwóch pięściarzy.
Wyzwania sportowe dają dużo takiej motywacji do treningów, ale ja uważam, że bardziej samo taka dyscyplina daje więcej niż ta motywacja z dnia na dzień, bo raz jest motywacja, raz jej nie ma, także dyscyplina jest dla mnie ważniejsza.
Świetna okazja, żeby hartować swój charakter i rozwijać się na wielu płaszczyznach, bo to nie tylko sport, to nie tylko zdrowie fizyczne, ale też głowa dużo musi pracować.
Człowiek się rozwija, na każdej płaszczyźnie musi się człowiek rozwijać. To naprawdę dobry sport i to nie jest tylko, potocznie mówiąc, bicie się po, brzydko mówiąc, mordach, bo no, tak naprawdę człowiek tutaj faktycznie pracuje nad tym, żeby... Boks jest bardzo dobry dla zdrowia. No mimo, że nie brzmi, no bo jednak jest to bicie się, <laughs> to jednak no generalnie bardzo poprawia pracę serca boksowanie.
Dużo było historii. Właściwie to ja cały czas byłem w Iglopolu, nie? UKS Morsy to jeszcze był Sławek Łukasik. Nie? Ja przyjechałem do teraz Sławka od stycznia tego roku. No i na razie dobrze się dzieje. No. Zapraszam wszystkich młodych do treningu.
Warunki są bardzo dobre.
Na trybunach zasiedli miłośnicy tego sportu i zdrowej rywalizacji.
Tak, kibicujemy. Już od kilku lat przychodzimy regularnie, kibicujemy. Sport zawsze dobry. Tak, jak najbardziej. Sport w każdym wydaniu jest dobry i młodzież niech się rozwija w tym kierunku, a nie w przeciwnym.
Czas szybko mija, ćwierć wieku. Teraz tylko szanować Zenka, że ma siłę, ma czas, chęci. Sukcesów dla całej ekipy i hojnych sponsorów.
Gościem specjalnym zawodów był mistrz świata Łukasz Różański.